Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować taki oto klucz udarowy do kół, kupiony w Lidlu marki Parkside. Zwracam uwagę na to, że jest to klucz do kół, a to ze względu na to, że jest w nim ograniczenie siły dokręcania do stu niutonometrów. Jeżeli popatrzymy sobie na tabelę dokręcania kół w różnych samochodach, te sto niutonometrów jest taką wartością najczęściej spotykaną, chociaż zdarzają się wyjątki, bo zaczynają się nawet od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu niutonometrów, tak jak na przykład w Subaru, w Subaru Justy, do stu dziewięćdziesięciu niutonometrów na przykład w G-klasie. Natomiast w moim samochodzie, czyli C cztery Picasso, pojawiają się dwie wartości w internecie, dziewięćdziesiąt bądź sto niutonometrów. Porównałem jeszcze wartości dla Peugeota trzy tysiące osiem, który jest bardzo zbliżony konstrukcyjnie do tego Citroena, tam też wynosi to sto niutonometrów, więc pomyślałem, że jeżeli ten klucz będzie dokręcał właśnie takim momentem, uprości to bardzo dokręcanie czy wymianę kół w moim samochodzie. Kupiłem taki klucz, bo chciałem sobie ułatwić wymianę kół z zimowych na letnie i odwrotnie. Chociaż przypominam, że mając dwa komplety kół, co jakiś czas jednak warto te koła wyważyć u wulkanizatora. Natomiast przy małych przebiegach, jakie ja robię, mogę sobie pozwolić na to, że przez rok czy dwa będę sobie sam wymieniał te zestawy kół. Oprócz samego klucza w zestawie dostajemy taką dosyć fajną walizeczkę do przechowywania, instrukcję obsługi, cztery nasadki siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa oraz zapasowe szczotki węglowe. Jak spisał się w praktyce ten klucz, zobaczycie za chwilę w filmie. Z góry przepraszam za dźwięk uderzającego deszczu w garaż blaszany. No niestety padało podczas wymiany. A po filmie zapraszam na podsumowanie. Lewarek wkładamy w miejsce oznaczone i podnosimy koło. Zazwyczaj luzuje się śruby przy opuszczonym aucie, ale tutaj jest akurat koło zablokowane hamulcem i spróbujemy odkręcić to za pomocą tego klucza.
I wszystkie śruby bez problemu się poddały. Zakładamy koło, pamiętając o tym, że musimy też założyć śruby do e, felg stalowych. Tu robimy ręką prawie do samego końca, żeby być pewnym, że gwint dobrze złapał, bo gdybyśmy źle włożyli śrubę i ona i potraktowalibyśmy ją tym kluczem, to mógłby zniszczyć się gwint. Ok, i teraz bierzemy klucz, zmieniamy obroty i tak jak mówiłem, ten klucz dokręca momentem sto niutonometrów i zobaczymy, zaraz zmierzymy, czy tak jest rzeczywiście. Opuścimy i dokręcimy jeszcze raz. Lewarek zdjęty, koło już opiera się na podłożu, więc dokręcamy raz jeszcze dla pewności. I sprawdzimy teraz kluczem, ile wyszło. Klucz ustawiłem na razie na siedemdziesiąt niutonometrów i sprawdzimy, czy takim momentem klucz udarowy dokręcił te śruby. Tak. No, tu się troszeczkę przesunęło. Także no, tu już jest siedemdziesiąt, damy osiemdziesiąt. Mamy osiemdziesiąt. Tu już widać, że klucz tych osiemdziesięciu nie osiągnął.
Czyli dał radę dokręcić momentem siedemdziesiąt niutonometrów, resztę trzeba zrobić kluczem dynamometrycznym. Ja od razu ustawię na sto, tak jak znalazłem, e, tak jak znalazłem dane dotyczące mojego auta. Tak, mam ustawione na sto i dokręcam momentem sto. Ok, czyli teraz jestem pewny, że jest setka. Mogę zakładać kołpak i ruszać w drogę. Jak widzieliście, klucz nie dał rady dokręcić e, śrub momentem stu niutonometrów, a wartość ta wyniosła siedemdziesiąt niutonometrów. E, I teraz przejdźmy do tego, czy to jest wada, czy zaleta. No, dla mnie to na pewno zaletą nie jest, bo gdyby rzeczywiście trzymał ten parametr na równym poziomie i równo dokręcał wszystkie śruby momentem stu niutonometrów, wtedy mógłbym nie używać klucza dynamometrycznego. Natomiast ze względu na to, że go mam, to i tak go używałem, bo wiadomo, że takie klucze nie są certyfikowane, więc ta siła może być różna i zależna od, od wielu czynników, nawet od tego, czy śruby wcześniej były smarowane jakimś smarem, czy też nie. Natomiast dla kogo jest to zaleta, że nie trzyma tych parametrów? Jest to zaleta dla tych osób, które mają samochody z momentem dokręcania kół poniżej tych stu niutonometrów, właśnie zaczynających się od siedemdziesięciu wzwyż, czyli takie osoby dokręcając tym, tym kluczem nie zniszczą sobie gwintu ani na śrubie, ani, na, ani w pieście. Czy kupiłbym jeszcze raz ten klucz? Oczywiście, że tak, bo po pierwsze bardzo przyspiesza pracę przy demontażu i montażu kół. Po drugie i tak posiadam klucz dynamometryczny, a oprócz odpowiedniego momentu warto zwrócić uwagę na to, żeby śruby były dokręcone równo. A taki klucz dynamometryczny jest o wiele bardziej precyzyjnym narzędziem niż jakikolwiek chyba klucz udarowy. Być może z tych wysokich półek klucze mają regulacje i są certyfikowane, tego nie wiem. Natomiast ja jestem z tego klucza zadowolony. Bardziej byłbym zadowolony, gdybym miał rzeczywiście te sto niutonometrów. Natomiast, tak jak mówiłem, Dzięki temu może korzystać z niego większa ilość osób, no, z tym, że pod warunkiem takim, że już do żądanych wartości będą dokręcać śruby za pomocą klucza z certyfikatem, tak żeby być pewnym tego, jaki wynik osiągamy, jeżeli chodzi o siłę dokręcenia. Także jeżeli Wam pomogłem, jeżeli film się spodobał, dajcie kciuk w górę, ewentualnie uderzcie w dzwonek. A ja zapraszam do oglądania następnych filmów.